Wróbelek Elemelek i jego przyjaciele. Część siódma. Elemelek w nocnej porze podróżuje aż nad morze. Rzekł wróbelek Elemelek. Świata już zwiedziłem wiele. Byłem w Łodzi i w Poznaniu, w Pacanowie, na Żeraniu. Odwiedziłem Zgierz i Zabrze, Kozią Wólkę też, a jakże. Byłem w Rawie i w Warszawie, a więc w całym świecie prawie. Lecz tak jakoś się złożyło, że nad morzem mnie nie było. Otóż jakem Elemelek muszę morskie brać kąpiele. W walizeczkę kostium kładę, z wujkiem żegnam się i z ciocią, w pociąg wsiadam, no i jadę. Mówi myszka. Wsiadasz w pociąg? Ej, nie wsiądziesz, bo niestety tam potrzebne są bilety. A któż, niech mi wróbel powie, sprzeda bilet wróbelkowi? To prawda, cóż ja zrobię? A, poradzę jakoś sobie. Pociąg znajdę najzwyczajniej, który jedzie do Jastarni i przesiądę gdzieś na dachu. Najesz się na dachu strachu, jeszcze zdrzemniesz się i spadniesz, potem szukać cię wypadnie. Albo iskra pryśnie jaka, to przestraszyć może ptaka. Kraczesz, moja myszko miła, jakbyś krukiem jakimś była. Nic się złego stać nie może. Jutro będę już nad morzem. Wnet pożegnał się z rodziną, dwa ręczniki w rolkę zwinął, zapakował chustek parę, wziął ze sobą też zegarek, chcąc dokładnie zawsze wiedzieć, jak ma długo w morzu siedzieć. I w godzinie oznaczonej szybko skacze po peronie. Walizeczkę skrzydłem ściska, była bowiem trochę śliska. Stoi pociąg, ruch dokoła. Ten się spieszy, ten coś woła, tamci kłócą się i tłoczą. A wróbelek już ochoczo na dach skoczył. Spojrzał w koło, ćwierknął głośno i wesoło i w przytulnym zagłębieniu przysiadł sobie, skryty w cieniu. Rusza pociąg. Elemelek na swym dachu niespokojnie skrzydłem ruszył, bo lęk poczuł w głębi duszy. Tyle stuku, tyle szczęku. Ach nie, śmiało i bez lęku będę dalej podróżował. Wrócić, stchórzyć, próżne słowa. Ale wieczór już zapada. Wyszła z lasu nocka blada. Zapaliła gwiazdek 300. Dodał węgla maszynista i parowóz jak smok dymi. Leci dymu kłąb olbrzymi, leci iskier lśniąca smuga. Na dach pada jedna, druga. Wszystkie koła dudnią głucho. Wiatr świszczący dmucha w ucho, piórka stroszy i rozdyma. Ohola Boga, nie wytrzymam! Miała rację myszka mała, kiedy rano ostrzegała, że to podróż nazbyt wielka dla małego Elemelka.
A pod dachem, tam w wagonie, niebieskawe światło płonie. Nie ma iskier, wiatru, zgrzytu. Hej, przeczekać tam do świtu, dostać się do środka zaraz, jeśli znajdzie się choć szpara. Oto stacja, pociąg staje. Chwila świetna się wydaje. Więc zziębnięty Elemelek nie namyśla się już wiele. Walizeczkę wziął w pazurki, machnął skrzydłem, szmyrgnął z górki i na oknie uchylonym przysiadł, nieco przestraszony. Rozejrzawszy się z powagą, błysnął okiem i powiedział: Tak, to jest sypialny wagon i na szczęście męski przedział. Więc trafiłem doskonale i nie cofnę się stąd wcale. Aż trzy łóżka są przy ścianie, czyste na nich jest posłanie, lecz zajęte są dwa dolne, za to górne całkiem wolne. Pan na dole twardo zasnął, wyżej chłopiec z buzią jasną smacznie śpi, w piżamce w kratę. Trzecie łóżko zajmę zatem. Śpią podróżni nie najgorzej. Elemelek spać nie może. Czemu takie duże łóżko? Co tu zrobić z tą poduszką? A ta kołdra? Po co, na co? Za co ludzie tyle płacą? Jeśli kiedy jechać będę, to wynajmę sobie grzędę. Gdy się jedzie przez noc całą, mogliby dać chociaż gałąź. Długo kręcił się, przewracał i skrzydłami wkoło pacał. Nagle jasny blask sygnału wpada oknem do przedziału, oświetlając śpiące twarze oraz półkę na bagaże. Jest drewienko wygładzone i oparcie na ogonek, a na siatce to by można nawet huśtać się z ostrożna. Elemelek śmiało skoczył, siadł na półce, zamknął oczy, jedną nogę uniósł w górę i nastroszył 200 piórek. Pędzi pociąg, dźwięczą koła, czarna nocka dookoła. Ludzie chrapią w ciepłym łóżku. Śpi na półce kulka z puszku. Elemelku, śpij, dobranoc. Zbudzimy cię jutro rano.